Twinkle, little star, how I wonder what you.
Cześć wszystkim, z tej strony Michał i zapraszam na... Co to jest? A, to jest Dead Space. No tak. Znowu będę miał serce w gardle, grając to. Ostatnio mówiłem, że naprawiliśmy kolejkę. Teraz definitywnie naprawiliśmy kolejkę, podobno. O, coś tam wisiało. Co to było? Coś widziałem. Fuck. Ła! Taki jest zabawny koleżka. O, ja pierdykam. Ale rzeź. Nie ma nic, co mógłbym zabrać? Chyba nie ma. Idziemy na mostek. E, jestem na mostku. Co teraz? O fuck.
Hostile life detected. Hull damage critical. Evacuate immediately.
O cholera!
Collision detected in the main hangar bay. Emergency crews have been notified.
What the hell is happening down there? What happened to the shuttle?
That was our ride home. It's the only way off the ship.
Kendra.
No, Hammond! This changes everything!
Just let me think. Can you access the command computer?
It's no good. There's an executive lockdown of all primary systems. Without the captain's authorization, I can't access them.
Well, where's the captain?
Here he is. Captain Benjamin Mathius. Location? MedLab. Status? Deceased.
What? How?
I can't access that information. Find the captain and you'll find his rig. With his authorization codes, I can crack this computer wide open.
Damn it. Isaac, I'm sending the tram back to your location. Get to the medical deck and find that rig as fast as you can.
What was that?
Oh, come on!
Ech, miło wiedzieć, że nie tylko ja mam problemy. O. Jak to ekwipunek pełen? A, i żeby nie było, obiecałem, że odłączę pada w następnym odcinku. Nagrywam po kolei, żeby nie było. Zwłaszcza, że jeżeli to, że nagrywanie na YouTube'a to nie jest jedyne moje zajęcie w życiu, to nagrywam kiedy mogę, czasami dwa odcinki naraz. Jak mam wolny weekend, nic ciekawszego do roboty, to nagrywam nawet całe serię. W sensie około pięciu odcinków nawet, a może i więcej. Do kolejki. Hmm. Ura, kolejna winda. Będę się tak starał odcinki tak nie dłużej niż dwadzieścia minut nagrywać z Dead Space'a.
Buy new weapons and items at the store and place extra items in the safe.
Okej, magazyn. O! My... Węzeł do ulepszeń. Karabin pulsacyjny. No nie, sprzedamy sobie małe zestawy medyczne.
Dobra.
Red weapon icons mean your weapon has no ammo in its clip.
Pewnie jeszcze każdy ma oddzielne miejsce w ekwipunku. O, nie widzę. Może tak, może nie, może nie zwróciłem uwagi. Warsztat. Ciekawe, czy mamy coś do ulepszenia. Moduł staży, rig, tlen, punkty wytrzymałości, moduł stazy, czas i energia. I tak nie mam węzłów, także luzik. Nie chcę marnować na amunicji. Ale nie pamiętam, jak on strzela. Nic nie ma w pociągu? Chyba nie ma. O, fajnie, skończyliśmy pierwszy rozdział. Ciekawe, ile, ile ich jest. Czy chcesz zapisać grę? Owszem. Ach, ta muzyka. Ktoś tam żyje.
Shh, it's all right, McCoy. He's here. Nothing to be afraid of. <laughs> I knew you would come. Just like you said. I I saved this for you. You're not going.
Use kinesis to move or throw objects.
McCoy wants to take me the ship.
Hmm.
Ups. Co robi domyślnie B na, na, na padzie? Domyślnie B nie robi nic. Dlatego muszę szybko wrzucić okiem na sterowanie. Czyżby Control? Albo Alt? Albo F? O, rzeczywiście F. Sporo jest tutaj tych ciał. Czekaj, którędy? Tędy. A, czyli to musimy podnieść. Rozumiem. Ale przyniosłem. Normalnie bo budowniczy. Zabierzemy sobie czerwiom jedzonko.
Pick up schematics to add items to the store.
Hmm. Schemat do miotacza ognia. Dużo. O, to by się przydało. Nie zauważyłem wcześniej. No cóż, trzeba będzie oszczędzać na ekwipunku. Okej, lecimy dalej.
Isaac, are you there? We were attacked. Kendra's gone. One minute she was there, and I, I can't believe I lost her. We can still do this. Get me the captain's rig codes and we'll find Nicole. Looks like the crew barricaded the door to the emergency wing. You'll have to blow through it to get to the morgue. Get some thermite from medical storage and a shock pad from Zero G Therapy. Should be down the corridor. God, communication is useless in all this static.
Okej, zanim sobie, zapiszemy sobie grę. Ale to jeszcze nie koniec, żeby nie było. Dopiero przy następnym save poincie, mam nadzieję, że będzie jakiś po drodze. Jeżeli nie, to się przedłuży. Aż wrócę sobie do tego save pointu. Co się... Co to? Co to było?
All weapons have an alternate firing mode.
A, no tak. W tym wypadku środkowy przycisk myszy. Ładowanie stazy. Staza chyba naładowana. Wow. Za czysto tutaj. What? Co to za rysunki są?
Hazardous anomaly detected. Quarantine activated.
Giń! Kurczę, ja tam słyszę coś jeszcze.
Watch the vents. Aha. O. Nie wiem, czasami ta gra ma chyba tak, że ona jakoś dziwnie liczy chyba. Fuck, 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 spadaj, spadaj, spadaj! Jak mnie zaatakował?
Quarantine lifted.
Job twoją mać. Nie, w-, łykniemy sobie jakąś tak zwaną potkę. Wow. Nasprzedawałem, a teraz by się przydały, prawda? Jak dobrze, że tu jest save point, Boże. Uff. Serce w gardle, prawda? Ja sejwuję grę. A wam życzę miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.